No już są praktycznie w połowie drogi do bazy.
Oj, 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 tutaj to jest bardzo ryzykowny ruch ze strony tych beczek. Ja osobiście bałbym się wykonać aż tak agresywny ruch, bo one mogły przecież wjechać po prostu w trapa na ósemce. Nie wiem, czy te beczki są w dobrej pozycji, tak naprawdę są trochę na open. Właśnie w tym momencie i z 7 i 4 pikują, te beczki nie są w dobrej pozycji w ogóle. Czy oj, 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 zbierają dwie niepotrzebne pestki. No.
Natomiast Cap, no tutaj cały czas walka trwa. IS-4 i CS na ISA 4 i Type'a. Jeżeli sfokusują ISA 4, to potem myślę Type będzie panierowania, ale CS się trochę rozlał.
Tak też się dzieje. Oj, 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 tutaj. Ale zebrał tym CS-em. I ginie, nie udało się zabić IS-4.
Krauty teraz próbują szybko dobić BZ-kę, Rigera z Lore. I IS-4 dalej żyje, no to już jest, mi się wydaje, bitwa dla Krautów.
Na pewno dużo lepiej by było, gdyby ja teraz tutaj free kamerą podjadę, gdyby te beczki stanęły tutaj za tym rogiem, celowane po prostu ten corner, wtedy byłyby w stanie wkleić 3200 damage'a i są 4 na przejeździe, a jednocześnie BZ z kapa mogłyby nawet zrobić repusza w te czołgi i po prostu sfokusowaliby się na dwóch ISach 4 i typie piątym, które repuszowały tutaj bazę numer 2. Myślę, że w taki sposób powinna wyglądać ta taktyka ze strony Lore, no ale tutaj koledzy się trochę nie zgrali w tej bitwie, mi się wydaje.
Zobaczmy jeszcze na wynik poszczególnych graczy. U Jackie Chrzan. No to właśnie on i tankował, i strzelał. 5800 uszkodzeń. No naprawdę dobra robota. Zresztą E4 też 3600, także zrobiła swoją robotę jako niszczyciel. Gracze Krautów bardzo dobrze zagrali tą obronę. Ale widać właśnie, ta beczka klanu Lore, jedna za 900 damage'a.
No tak. Oj, no 900 damage'a to nie jest to, co chcesz robić beczką.
To robi różnicę.
Jakiś czas temu z chłopakami z klanu zagraliśmy turniej 7x7, a tak właściwie fazę grupową tego turnieju, bo kolejne bitwy są jeszcze przed nami. Nie będę jednak spoilerował, jaki konkretnie wynik osiągnęliśmy, bo tym razem nie będzie to typowe funny moments, a będzie też pokazywało, jak te bitwy wyglądały, jednak nadal skupiając się na bardzo ogólnym przedstawieniu ich, nie skupiając się też za bardzo na backstage'u. To tyle ode mnie z przyszłości, wracamy do bitewek.
Ta jest trójka, ona mi daje, ale.
Ale tu
Dawajcie, wiedźmy to, wiedź!
Wiedźcie, wiedźcie, wiedźcie. Jedźcie i najpujcie to, puszujcie to.
Jak Maciejas wjechał, to wiedźmy, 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 wiedźmy BZ-ami, typem. Do tego, do tego, do tego, do tego, do tego, do tego BZ-om.
Pusza.
No tego się nie spodziewałem akurat. Myślałem, że zabiję tego Isa i będą kapować.
Ale tutaj ustawiona E3. Kluczowa walka jest między ISem 4 a ISem 7.
Macieja z Bay versus Fire. Zobaczymy, kto wygra. Oj, oj, oj! Fire przeżył na ISie 4. On ma teraz idealną pozycję za wrakiem. Ma tam side scrapa przecież.
Tak, i to jeszcze na bezety.
Oj, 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 oj.
Go przebić.
No to już jest chyba koniec tak naprawdę. Wszystko Holik w 140 jeszcze wyjeżdża tutaj. Bardzo ofensywny push z jego strony, ale tutaj czołgi tak naprawdę są na podobijanie.
No myślę, że tutaj już nie ma wątpliwości.
No
Nie wiem, co by się musiało tutaj stać, żeby ten atak wyszedł. Także no, Lore tym razem.
Widzimy Lore z ładnym pomysłem, ten IS-4 no sprawdził się w tej pozycji, trzeba przyznać.
Dla Trout. Także naprawdę dobra obrona, naprawdę dobra obrona. Jeszcze bardzo przytomne, szybkie domknięcie torów. Nie dali sobie zająć jakiegoś crossa tym CS-em, tylko zaczęli go szybko gonić.
No, łapanie CS-a był to no, majstersztyk, można powiedzieć. No po prostu wypchnęli go, zrobili damage za darmo, wrócili na pozycję, jednocześnie utrzymali kapa, wszystko idealnie rozegrane tutaj, można powiedzieć. Zobaczymy, czy znowu będzie to samo, czy drużyny postanowią się coś zmienić. Ja w takim przypadku, no na pewno postanowiłbym zmienić taktykę. Wiadomo, powtarzanie nie jest raczej dobre. Szczególnie strona atakująca powinna tutaj trochę popracować nad swoim atakiem, bo przypomnę, że w poprzednim meczu wygrały Trout.
Typem, no nie no, i E4 na pewno w to okno coverujesz go. I teraz tak, czy dajemy tu jednego ISA 7, czy nie?
Chyba nie, bo on nie dojedzie do bitwy, imo.
Dobra, to
Ja jadę G2, ja jadę G2.
Ale wiesz co, oni spuszują teraz chyba tory, patrząc na ten skład.
tu albo tu i 4 tak samo gdzie
No oni mogą pusznąć tory, imo, to może dać tam.
Oni jadą tory tym składem.
Jeszcze raz jest czwarte jak miało być? Ja z tobą jadę, tak po prostu.
Dalej chcesz, żebym tutaj jechał pierwszym?
z tyłu, tak?
Jedź.
Tak, 140.
Traszu jedziesz tu, tak. Traszu jedziesz tam. Tym ostatnim ISem 700 tu zagraj.
No, Trauty bez zmian, 24 w te okienka.
Tak, no.
Stoją znów bardzo pasywnie. A Lore, tutaj zobaczmy, ciekawe. Jadą tory.
Tak, no ja tutaj znowu powiem, że nie podoba mi się takie bezpośrednie podejście, że po prostu jadą bez wybadania sytuacji.
Oni mogą też tu wpierdolić się na pałę faktycznie, nie? Tymi sami.
Mogą.
Tak jak my zrobiliśmy z tym jednym.
Okej. Ty, on nie ucieknie do 140, no jebnij mu.
Nie, bo on się schowałby, ja mu dałem snapa i teraz nie ucieknie.
No jest to ryzykowne, trzeba przyznać, nie? Jest to ryzykowne.
Jest to bardzo
Zresztą spójrzmy Dwa isy.
Przestawiamy się.
Róbmy ruch tymi isami 4.
A ja będę minus, jak to...
No możemy.
Ja muszę coś zrobić.
Zróbmy może nawet ten ruch isami, albo jak już idziecie, to tu.
Tu, tu, tu.
Ja mogę zamknąć to.
Ja to my środek.
Tu jest E4.
Nie, bo
Jechać odtąd?
Ja pierdolę, jeszcze się odbiłem mu od dolnej płyty.
Zróbcie te isy, zróbcie te isy, kurwa, zróbcie te isy na kapie.
Na kapie?
No na kapie chyba, nie?
Jeden jest na kapie.
Tak zginie.
Jeden jest na kapie, dwa na domku.
A czwórka KD.
A my nie no, spróbujemy tych zabić, bo chyba możemy. Kurde, tym drugim misem to trochę za daleko.
Nie wiem, czy możemy, kurwa. Mamy ludzi, którzy ci stoją.
Nie no.
I straciłeś czołg.
A mówiłem, że ja pojadę tory i nie wiem, czy chcę tutaj jechać, nie? Mimo to.
Kurwa, nie wiem, czy ja się teraz nie wyjebałem.
Wyjebałeś. Mamy kurwa 4 kastraty.
Pięć.
Ja pierdolę.
Tak naprawdę są to bardzo ciekawe pozycje ze strony Lore. Tutaj IS-7 w kwadracie G3 powinien być wyciągnięty.
Jest łapany.
On jest tutaj tak naprawdę bez szans, mi się wydaje.
Po prostu ginie za darmo, to jest bardzo dobra taktyka ze strony Lore. Kurde,
Tak jest, ginie za darmo. Tutaj jedynym problemem będzie, jeżeli IS-4, jeden z IS-ów czwartych drużyny Trout zająłby okienka, wtedy ta E5 i IS-7 mogą być w lekkich tarapatach. Jednak wciąż nie będą, myślę, tak od razu ginąć w tych pozycjach. Tak.
To nie jest tak
I tutaj wręcz Tygrys zostaje łapany. Kolejny czołg ze strony Trout znajduje się pośrodku niczego.
No tak, a Trauty zauważmy, że mają wciąż trzy czołgi, które w ogóle nie biorą udziału w bitwie. Paradoksalnie właśnie Trauty, te czołgi, które nie mają w bitwie, to one są bardziej useless niż czołgi, których Lore nie ma w bitwie, bo te isy trzymają właśnie te tory, żeby nie dojechały.
Tak.
I zawsze mogą bardzo szybko dojechać.
No, tylko, że
Tak jest, tutaj wydaje się, że zaraz dojdzie do pojedynku 140 na ósemce, na tak zwanej podzamkowej.
Reset jest, nie? A może zagraj z jajem, spróbuj tutaj zagrać, no nie, będziesz ewentualnie musiał wycelować.
Ale czwórka, no już to robię, czwórka już to, czwórka
Ale to cztery
A nie mamy przestrzałów na to potężny?
Tomkiem Gliwice byśmy musieli przestawić, Tomka Gliwice byśmy
Patrz, 140 na ciebie jedzie.
Jedzie po ciebie.
Dropinio, to 140 po lewej, 140 po lewej.
Kurwa.
I tak, Wszystkoholik oddaje pierwszy strzał, co oznacza, że ma przewagę w tym 1 na 1.
No tak, teraz tutaj to starcie akurat może.
Może podpalisz, może podpalisz.
Jak on to daje?
Kurwa. Kurwa, źle dałem.
Także no, tutaj Klan Lore naprawdę fajna, agresywna gra. Też myślę, że Fairview powinien wygrać tam na danego. 1 na 1 na Isach.
No, nie powinien mieć problemu.
No i tutaj już możliwe, że nawet do zera.
To by było ciekawe zjawisko.
No, knockout tak naprawdę.
Zobaczmy, sklejka. Sklejka o wygraną do zera.
Sklejka, no to
Jednej pestki brakuje.
tak, nie jest to jakiś problem. Jest kilka sposobów na przebicie IS-7, udaje się to zrobić. No i mamy 0 do 7. Bardzo ładny atak.
Grają agrotory, to ty mi musisz uważać, żeby ci po prostu nie wjebali jak
No to cofaj się tym isem, musimy
Ta
wszystkie, nie?
piątkę wyjebać.
piątka jest do wyjebania, ta piątka jest do wyjebania.
Ja zagram z tej strony, wy zagrajcie z tej.
To ja chyba nie jadę już do końca typem, nie?
On ucieknie chyba tą piątką.
Nie ucieknie.
Nie, on we mnie będzie chciał grać.
Nie, on chyba jest w piździe, bo ty masz go na heady, a my, ja go domknę z uszatem.
To czekaj, to ja ci zaraz... To ja tutaj się
I 140
Tylko tutaj będzie na
trzymam teraz.
jest jeszcze.
czwórkę jeszcze pikowała zapewne, nie? To bym się spodziewał.
Puść go, puść go, puść go. Kuźwa!
Ej, ja mogę wam przestrzelić im o to tym trójką.
Masz, proszę, dobra. Grajcie tą E5, ja pilnuję 140, ja pilnuję 140 113.
Tygrys, bo próbuję się zasłonić.
Ja wam przestrzelę to z heala tylko.
To...
Dajcie tą E-pionę, E-pionę.
Nie wiem.
Ale musimy chyba 140 jakoś, a nie.
Tak, z trójką możesz grać healem normalnie, no jakbyś grał... Ej, dobra, tu są plecy, tu są
Dupę nam będą jechać.
Ja pierdolę.
plecy. Ej, nie możemy zagrać w to do lewej?
Plecy jadą.
Wszystko jest na spocie, zagrajmy w to, chodźcie tymi, chodźcie,
Bezeta full open jedzie.
Możecie, bo macie plecy zaraz, macie plecy zaraz.
czterech nas tu jest. Zagrajcie w trójkę do lewej, dobicie piątkę, wjeżdżam z 140. Grajcie w to, do przodu i schowajcie się.
Do opinii on może...
Ja zrobię 140, musicie zagrać w to i to zrobić.
Drop, dobijesz tego? Ja go dobiję.
Dobij, dobij, ja ładuję.
140 jest moja.
Dobij, ja ładuję.
Tomek, ja do ciebie jadę, ale...
Nice. Czwórkę, czwórkę, Dropinio do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, dwóch ciśnij.
Do opinii nie możesz się cofać. Cały czas do przodu, cały czas do przodu. Jedź W nawet, albo dobra, już obróć się na tych. Tylko musi E4, pewną pestkę. Dobij, nice.
Już czwarty mi dał.
Ja już pomagam, ja już wam pomagam z IS-em czwartym.
Tomek, dobijesz go?
Objechać może to
113 będę strzelał, ja będę strzelał 113.
Nice, zajebiście,
I czwarty KD.
Dobijesz go sobie, Dropin?
zajebiście.
Dropin, masz go czy nie?
Pewnie tak, no.
Dobra, ja
Dobra, dobra,
Tak, ma, bo już dobiłem.
pomagam z IS-em, ja pomagam z
Tytuj
dobra, dobiję.
IS-em.
się!
On jest na awko, on awczy, on sobie awczy, on sobie awczy. Za 3 sekundy mam Isa.
Nie. Isa 4, Isa 4. 4 sekundy dobiję. Dobra, nice.
To przecież to są dzieci do bicia.
Tak.
Nie, ja się rozjebałem na obronie. W sensie atak akurat trochę nas może taktycznie i niezdecydowanie, na obronie ja się rozjebałem plus nymeczek.
No.
To też się...
Na atak?
To jest zabawne, bo ja w żadnej bitwie ja nie wyszedłem z 1000 na tej lidze. Ja kurwa, ja lecę po rekord najniższych średnich na tej lidze, kurwa.
Czyli raczej będzie walka o bazę numer 2. Ciekawą taktykę widzimy ze strony Trautów.
Walka bardzo numer. No i tutaj właśnie to może być jeden z tych trapów, o którym mówiłem.
Oj, oj. O, tak, tak.
Zobaczymy, czy oni uda im się przejechać.
Czy dostanie spota?
Udało im się przejechać bez problemu, bo nie mamy na ósemce.
Udało się, czy Tomek przejedzie?
Nie jestem pewien, czy Tomek miał spota, chyba nie.
Nie pinguje nic, więc możemy ocenić, że może nie miał.
No i mamy tutaj niezłego trapa tak naprawdę.
Dobra, patrzcie na oddalony, czy coś
Odjedźcie trochę od proxy, jak wiadomo.
Ogólnie jak oni będą mieli
Tak, wy tu musicie być na trapie. Nie przy ścianie, nie przy ścianie, tylko przy drugiej ścianie, na szeroko, bo wtedy oni jak podbijają tu, no i patrzcie, czekajcie, czekajcie, stójcie tu, kitaj, nie pikujcie na nie, jak tu wjadą. I Typem też, wceluj się, wceluj się Typem, wceluj się Typem w to.
Co? Ale tutaj
Rozjebcie go, rozjebcie go, rozjebcie go, rozjebcie go.
Może
Możemy ten typem to domykać?
Tak, ja już jadę, ja już jadę, ja już jadę, chłopie. Chodź, chodź, chodź. Nice, no i pięknie.
No i rozjebmy ich jak dzieci, kurwa.
No i co, teraz mogliby jeszcze trochę przyspieszyć tego tempa.
Tak, tak naprawdę tutaj powinni kontynuować, absolutnie. Aj, tutaj strzelanie typa 5 heavy nie jest najlepsze. Powinni tutaj, wydaje mi się, iść za ciosem i kontynuować.
Mogliby, ale... No, teraz 1 i 7 jedzie kontrować tą 140, aby tu ich karała.
Oj, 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 Tomek Gliwice tutaj pojechał, wydaje mi się, że za daleko.
Możecie w to wjechać.
140 nie spierdoli praktycznie.
Ej, ona jedzie we mnie.
Ona jedzie kurwa w tygrysa, no.
Ja się
Zróbcie go, Dropinio jedzią. Zrób.
Jadę, no.
KD.
Ten bociek już jest minus prawie ich jedyny cross, także git. My zaraz będziecie mogli w to grać na meczek straszny.
A i oni repuszczą w typy, one repuszczą w typy, traszu dawaj.
Musicie w to grać, ja wam piknę Isa, ja wam daję Isa normalnie.
Kuźwa, odbiłem się od
On ci da.
Wiesz?
Czekaj.
Bezety tu są, musicie dać tego.
Próbuję dobić Isa czwartego.
Zagrajcie w to! Jest spokojnie. Możemy to grać powoli, teraz możemy sobie po kolei wyciągać pionku.
Co ja nie wiem,
Dropinio, ty chyba...
Jak w szachach.
Cofnij się, Cofnij się, cofnij się, ja tu se zagram na wieży.
Tak, wyciągamy. No ignoruj tego z prawej, uszat i dawaj
Ale on jest na strzał od nas, nie?
Nie, słuchaj, Meczek, nie, ty uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Pomóżmy chłopakom, nie? Ale niepotrzebnie, niepotrzebnie, musieliśmy w ogóle czołgu tracić.
Ej, Dropinio,
Ja za 2 sekundy ci go dobiję, dobijam ci go.
Ale nie, mamy za mało, nie HP mamy.
Mamy trochę za mało.
Ja mam Moraka, ja mam
Ale teraz możemy, z Tomkiem.
Jadę na tego.
Czekajcie, bo teraz z Tomkiem pojadą na tę z drugą stronę, nie?
Tak,
Jadą do nas. Jadą.
Tak, tak.
Ja mam...
Dobra, nie, oni stoją, oni stoją.
Dobra,
Chodź Tomek, chodź Tomek, damy pestce, oni jadą w nas, o chuj.
Chodź chyba.
Nie jadą w nas.
Tak, wracają się, Dropinio, podjedź, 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 Dropinio.
Jadę, pędzę.
Tego 1000.
Będzie salwa w trasza, najpewniej.
Będzie.
Tak, salwa w trasza
Jest git, ale to nie przebiją dwóch.
Przebiją.
Przebiją.
Przebili.
No to...
Dobra, jebać.
To chuj, tak
Instrukcje były niejasne, no.
Dobiję chyba?
Dobra, tam.
Tomka... Dobra.
3-2 będzie.
Tomek od...
A Usza też mi chodziło o to, żeby bić tego z lewej, bo ten prawy jedyne mógł co robić, to strzelać w nas, czyli w 6 HP, nie? A my mogliśmy chłopakom pomóc szybciej spuszować.
Tak, że wiesz, on miał ogólnie dwa ten, on był na dwa strzały.
Kurwa, 200 trafem, nie?
No tak, ale to wiesz, Siedzi skitrany.
200 IQ.
Się tam trochę za mocno na trapie piknąłeś, bo on jakby użył mózgu, to mógłby jeszcze
piękne na tym streamie.
To trzynastka, bo nie mają już naprawek.
No i moja piątka to jest do cipy w chuj moim zdaniem, nie?
Znaczy, E5 jest bardzo fajna, ale na randoma.
Zależy gdzie, jak masz grać na wieżę, to to nie ma sensu.
No tak, to jest czołg na wieżę, który nie chce grać na wieżę. Ale weźcie go do nas na obserwatora, niech nam puszcza.
Ale sport!
Zajebiste.
Ale mi 45% WR-a, ty.
Bober, kurwa, ja pierdolę!
Dajcie go do nas, dajcie go do nas. Zrób mu ktoś slota, będzie DJ.
Ej, Czaku, nie wiedziałem, że jest obstawa audio na lidze.
Jak leci. Tłusty bicior.
Gdzieś
To jest muzyka przygotowawcza do pokoju, nie? Ej, jak oni go kurwa wezmą mnie ten. Wyciście sobie od razu ustawienie przed bitwą, nie? Jak oni go nie wyjebią.
Bliżej strzelałem.
Grajmy sobie powoli na skilla.
O czym wy gadacie? Z tym bicia nie ma.
Zróbmy peski gdzie możemy i tyle. Skąd? Jak stąd?
Kurwa, dobra, dobra.
Nie masz przecież tutaj na podjeździe, chłopie.
Jest.
Tutaj mam bicie.
Skąd masz? Przy kamieniu
Tamtąd nie ma bicia. Tam nie ma bicia.
Spacz mojego pinga, masz
Niedobrze.
Ty, złapiemy go?
Tam jest kamień. No dałem jedno, ale za zero.
Złapiecie tego sesa?
Nie
On nie wierzy, on nie wierzy, 140 bądź wcelowany i
A my nie możemy kliknąć na rampie mu.
Łap go na proksę od razu, nie? Tygrys. Z głową na proksę.
Tu jest ten kamień, zasłania.
Wjeżdża, wjeżdża.
Uwaga, BZ pikuje.
Dawaj go beczko kipa.
No daj, ale nic nie trafia.
Raz, dwa, trzy, cztery, brakuje bata i tajpa. Czy tu
Gdzie oni celują tymi bezetami, bo ja nie widzę.
Tak jak on mocno piknie.
A ja zabiję to więcej bezeta, wiesz?
Tak, dopiero jak
A my nie możemy dropinia teraz w drugą stronę?
Ja pierdolę.
Na dół.
Objazdówę zrobił na dwójkę?
No, objazdówę właśnie.
CS.
Tak, 140 tak, 140 możesz, no.
Nie
Dam tajpa.
Wiedź.
Uważaj beczką, tajp się w ciebie coś tam szponci.
Tak, ja już się cofnąłem.
Dropin, żyjesz czy nie?
Kurwa, CS.
Ja mu dam zaraz.
Nice, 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 nice.
Celuję. Kuźwa, ta beczka.
Traszu daje CS-a.
Czekaj. Uciekniesz, Dropin, uciekniesz.
Nie możemy CS-em zjechać i to zamknąć?
Tak.
Tak, bez kitu, no dobre, dobre, dobre.
Jedziesz usa, czy ja mam jechać? Dobra, ja jadę.
Ja i mógłbym BZ i 140 pojechał w tego bata.
Tam
Ja tego bata
Się rozkleją teraz, bo
Ej, cofaj Usza, czy musisz cofnąć, beczko musisz się patrzeć.
Tak.
1100, 1100, rozlewamy, rozlewamy.
Ej, BZ plecy, BZ plecy.
654, ktoś? Coś?
Bat.
Graj heala, tygrys.
BZ KD była.
Ja pierdolę.
Dobra, nice.
Przelejcie się może.
Przelejdźmy się.
Tam jedną w bata może zaraz.
Będziecie pode mnie.
Kurwa.
Jest git, ja mam cały czas rampę, spoko.
BZ
Daję BZ za sekundę.
To Pio, ja ci będę Pio bić, albo on mi chyba ucieknie.
Ja go
Bat się ładuje, bat się ładuje.
Ja mu dam, ja mu dam, ja mu dam.
Bat się ładuje.
Ja batowie
Pio we mnie, Pio we mnie.
KD. Type KD.
Pio, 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 pio.
Zrobicie, wy zrobicie mida, wy zrobicie mida, to jest po bitwie.
KD. Tomek, dobij se Pio. Jak możesz.
Tak, to wygraliście już.
Wysadziłem CS-a by the way za 800.
Ja tego zaraz dobiję.
No i
No nie no, barbecue ze mnie zrobił.
Chyba nie trafię. Jedna nietrafiona.
Zjeżdżam dropin, uważaj, lecę driftem.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Nice.
Bat się raczej ładuje.
Nie, to nie trafiło.
Dobra, poczekajcie na mnie.
Wystrzeliłem 4 magazynki. Albo 3, nie pamiętam. Trafiłem jedną pestkę.
Bat jest KD.
Nie gram beczką.
No dobra, mogę ja.
Dawaj go beczką klipa.
900 damage'a to nie jest to, co chcesz robić beczką.
Oba teamy też raczej większy akcent na górę mapy, ale 2 ISy 7 ze strony cytrynowego ganku jadą dół.
Tak.
Pod coverem Fosza.
Dość ryzykowne otwarcie. Te ISy 7 tutaj bez problemu zajmą Zakola. Natomiast Foch B, ja spodziewałbym się, że C będzie celował w heala. On natomiast celuje w linię 1-2. Cytrynkowy gang stara się zająć heala. Dzieli aż 3 BZ, czyli 3 czołgi potencjalnie mogą wjechać na heala, ale ajajaj! Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Lubran i Hilek, aj! Co tu się wydarzyło właśnie?
Ale to będzie ich boleć.
Oj, oj, oj.
Ten heal teraz by im dał dużą przewagę.
To może przegrać bitwę. To może przegrać bitwę. Co oni zrobili?
BZ spadła z heala.
Padli obydwoje!
Padli
Obydwoje!
Niesamowicie.
Dobra.
No to pozdro, my się ruszać nie musimy.
Nie, oni chyba zjechali jakiś... Zmieniają taktykę? Nie, musieli spać, no co ty?
Oni spadli,
ja gram górę znowu.
Ale jak oni we dwóch?
Ale nie przelewajcie się, nie przelewajcie się, bo oni...
Nie przelewam się, ja sobie parkuję. Chłopie, ja po prostu robię, wiesz,
Znaczy teoretycznie jakbyśmy startowali czymś bez spota, to my wygrywamy dół, nie?
No ciężko będzie.
Znaczy nie wiadomo gdzie jest ten.
A jeszcze Jeszcze
7 do mnie strzela.
Ej, wiecie co mi się wydaje, że oni chcą w dwójkę polecieć.
Tam chyba
No, uszat.
Jeszcze ja jestem obity, nie?
I 7 dołem.
Spierdalaj, możesz spierdolić, Traszu?
Tak, mogę.
Raz, dwa, trzy, spłata.
To jest martwe. Nie powinni oni wygrać tego.
No mi też się daje. Weźcie z midem się strzelcie, bo tu jest bicie.
Jest
Tu jest bicie midem, tu jest bicie.
Dalej jest.
Bezeta próbuje heala grać, ja
CS musi uciec, CS musi uciec za kamień tu.
Ja nie ucieknę,
Ej, ja mogę, ja spróbuję ten
Ja gra,
Ja nie ucieknę tego.
Ja w CS zagram, wygram.
zero, nie?
Płaćcie mnie ile możecie.
Wygrasz?
Nie, nie
wygram. No mecze gra. Bezeta próbuje grać rampę.
A my nie możemy mida przelać?
Nie, chyba nie.
Możemy, z Isem czwartym.
Jak Is czwarty dojedzie, to tak.
Ale wystarczająco
KD, BZ, ta 400. Druga też KD.
KD są. Kurwa, z góry.
I siódmy dojeżdża.
Grajcie mida, grajcie mida, grajcie mida, ja tą BZ wypycham, ja wypycham tą BZ pod was.
Tak, zagrajcie, przelejmy się może.
Zamienić stronami.
Musicie się przelać, bo plecy wam dojeżdżają isy.
Tak, zamienić się stronami musimy.
Ajajaj.
Ja dobiję.
Ja mam 7
Grajcie, grajcie. Grajcie, grajcie. I 7 na plecach KD.
BZ na górze.
Może mi ktoś pomóc z BZ-tą? Musimy, może nie, no ja sobie, ja będę żyć, tylko jedną pestkę i będzie git.
Dobra. Demek żyje.
Tego Isa jakby ktoś skontrował, ja będę grać rampę dalej. Jedź Isem, tak, dobrze, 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 jedź Isem.
KD ten Is, ten KD.
KD ten.
Dobra, to jest GG.
No to jest po bitwie przecież.
Tego kamienia i my gramy zawsze.
Jest bicie.
Ale jak nie znacie go, to nie grajcie go, żeby potem nie
Bo jak pojedziesz sobie tutaj,
Dobra, oni nie będą wjeżdżać.
było znowu takie coś.
Dobra, klasyka gramy. CS-em sobie pojedź tu.
Zagrajmy to samo po prostu i zobaczmy, zareagujmy.
Ej, bo coś się zjebało, ja jestem obserwatorem.
Bo to jest dobre nawet na pusha w pierwszej.
Ej, czekaj, czekaj, co?
Opinia wyjebało?
Ej, 140 nie ma, jestem obserwatorem, coś się zjebało.
A, no to jest tak?
Resetować.
Reset, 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 reset.
No nie da się zatrzymać.
Ja nie mogę napisać nic, nie mam nic.
Nie.
Czekaj.
A ja jestem na spawnie 140?
Jesteś, to możesz coś zrobić?
A to mi pokazuje, że jestem obserwatorem.
Ale nie, nie wczytało cię.
Czy on umie strzelać?
Powiedzieli, że poziom grupy jest taki, że nie można grać tego samego. A my gramy to samo, chłopaki, co jest nie tak? Żeby Nemeczek nie dostał pestki na...
A, to będzie ten CS
Ale teraz, słuchaj, ale teraz mamy beczkę, a wcześniej graliście w sześciu.
Też prawda. Też prawda.
Ej, tego Jocha wy możecie pufnąć bez kitu.
No tak, on jest na pufnięcie, chłopie.
Dajecie go.
Oni nie wiedzą
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Stratę HP.
Ja podjadę najwyżej, bo mam trochę, chociaż nie, 140 może najwyżej, bo mam spota już pewnie, bo nie?
No dawać, dawać, dawać. Nice, nice i bezeta. I beczkę jeszcze jedno i bezeta. CS teraz?
Ty Michu z jajem. Dawaj, dawaj go.
Tak.
Ale nie rób w was zamiast w nas.
Kurwa, nie weszło. Macie Jocha już żadnego, no i oni są w piździe i to jest git. Wjedź na hila po prostu, Jason teraz. Tiger KD.
Jak się cofnąć pod środek?
Bez KD.
Kurwa, ten CS.
Musimy coś zrobić, mamy 2,5 minuty.
Kap, ewentualnie.
Tylko ciężko tu cokolwiek zrobić.
Nie no, kap nie. Chwila. Zobacz, nie wiem,
Zeta
Nie, Może podpalę ISA 4.
jak wejdzie. Traszu, traszu, traszu! Weź odbij. Ile masz boostów? Masz boosty? Weź dopierdol tutaj i zagrajcie z jajem od tej strony, od ściany po prostu.
Trzymam jeszcze.
Ile tu jest czołgów?
Właśnie tak chciałem,
Trzy w tym jeden one shoty.
Nie,
nie?
Tak, dobrze, dobrze, to jest dobry call.
nie, bo jedynki nie wezmę.
Ale CS.
Ej, ja pojadę tu, ja pojadę tu i wyjmę tego CS-a.
Kuźwa, akurat dostałem spota i się ruszyłem.
Chyba że ISA 4 spotkam, to wtedy lipa.
Type podjechał.
Kurwa.
Zeta, KD, Joch, KD.
Mój lag sprawił, że nie trafiłem. Type KD jak coś.
Nemeczek, zjeżdżasz stąd, zjeżdżasz Nemeczek i zagrajcie w trójkę z jajem w to. Dobra, nice, nice, nice. Zagrajcie z jajem w to.
Ja pojadę. Ja chyba od dołu
Leczko, chcesz do szeroko, ale...
Ja tam na zaraz jadę, przyjmuję damage, nie? I wyjedziecie dalej.
Bo CS jedzie. CS jedzie.
Jedziemy, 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 jedziemy.
I 4 jest tam.
I 4 nie jest problemem, no.
Kurwa, spota.
Spróbuj zepchnąć CS-a.
Nice.
Jest sens w sumie go spychać? Nie, nie ma sensu.
Znaczy ja go widzę, nie?
Type, już we mnie.
Bezety, bezety, bezety.
Drill jest KD.
Mam idzie?
Podpalił mnie, no.
Ma pozycję za
Jest street, streeta znalazłem.
Ja mam traka perma, kuźwa od streeta.
Streeta wam znalazłem.
Myślałem,
CS-a musi ktoś dobić.
Nie rozlało, bezetą by musiał.
Street jest szotny, szotny jest.
Nie, jest pizda.
Myślałem, że dasz chociaż jedną.
Nie mogłem piknąć, bo nie rozlało, wiesz.
Nie, ja się schował za kamieniami.
O,
Jest street, street, street znowu.
Tak to bym w niego wjechał, no bo...
Kurwa.
Kurwa na traku, nice.
Mogliśmy zagrać całkiem od
Tak.
A jak nie mieliśmy tu HP, to nie mogliśmy tak zagrać tutaj, bo by rozlało i tyle, no.
tego.
A nas wtedy tu rozpierdoliło, bo tu był poszedł cross stąd, stąd, stąd.
Nie, trzeba było dać heala.
Patrzcie, zabije
Niepotrzebnie tego heala. A trzeba było zagrać od lewej jeszcze jedną gazetą więcej.
Mogliśmy zagrać to i to w tym samym
A na objazdowe wystarczy czołg mniej.
140 i dać tam samą beczkę po prostu.
Nic.
Wtedy byśmy ich wybili sobie. Tylko ten CS był tylko problemem, nie?
Dobra.
Wtedy CS musiał go kontrolować jakoś.
Dobra.
To co gramy? Co gramy szybko?
No podejmijcie decyzję, jak chcecie grać agro, to ja wam powiem, jak zagrać agro.
Gramy agro, no.
Dobra, gramy agro.
No, fajne setupy, fajne, fajne. I kolejny raz widzimy, że akcent jest na górę z obu stron. Tylko jeden batchat ze strony Krautów wysłany na dół.
Oho, ho.
Bardzo spokojnie.
Tu będzie chyba ostra nawalanka na środku.
Może być bardzo ostra nawalanka i to może być szybka bitwa tak naprawdę.
Batem nie wiem, czy właśnie, Batem może jeszcze zagrać normalnie na wyjebane.
Ja mogę wjechać w sumie, wiecie? Ja wjadę.
Batem gra już, Batem gra już, Batem gra już.
Jedź, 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 jedź CS-em, jedź.
Dostanę jedno tylko.
Wy tu defensywnie tymi BZ-ami.
Gdzie jest CS?
Batem. Tylko oni mogą heala wjechać w sumie.
Objazd. Albo...
No jak, trzymajcie ich na prosie i płaćmy.
Nie, chwila nie wiedzie. Ja bym go zobaczył. Może na snajpie być tutaj.
Ej, dobra, czy...
Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża.
Teraz.
Dołem, dołem się.
Jadę,
Wylew, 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 wylew!
Batem musisz płacić, nie?
Jest CS.
I płaćcie, to pierwsza PZ minus.
Beczka, beczka jedzie.
Ja ją dobiję zaraz. Nie marnujcie alfy.
Zawsze możemy się przelać na ich stronę, nie?
No mówię, że ją dobiję, tygrys, kuźwa.
Farmy, farmy po prostu. Żadne farmy tu po prostu.
Tufana, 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 tufana. Albo...
Dajcie BZ z góry.
Nie mam peski w 300, nie mam peski w 300.
BZ z góry shotna.
No i chuj.
O kurwa.
Grajcie, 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 jest okej.
Kurwa, nie.
Ładuję potem.
Zjebałem się.
Dobra, leży.
O chuj.
8 HP, 8 HP. Tygrys, będziesz żyć, tak?
Będę, ja go najpierw dobiję.
Ja mogę nie żyć.
Zbiera bardzo.
Oj, oj, oj. Tutaj krosy, krosy ze strony krautów wygrywają tę bitwę.
Tak świetne krosy i to krosy z każdej strony tak naprawdę, bo i beczka, i całe zakola zajęte, i heal. No to bolało, to bolało. Zresztą Hadwar, nie wiem, czy widziałeś, ale na tym puszu po prostu spłynął w sekundę.
Tak, absolutnie spłynął.
A ty co ty na mecze chciałeś zrobić? Bo ja nawet nie wiedziałem.
W sensie, co chciałem zrobić teraz? Tu chciałem podjechać i przestrzelić, ale to zaczęli się lać nagle. Myślałem, że będą... Nie no, mam...
Nie, no coś myślałem, że co innego miałem batem zagrać. No ja myślałem, że aferę w tego wjeżdżamy.
Nie, chill.
Znaczy nie no, bo
Chciałem, żeby Dropinio pierwszy wjechał.
było podwójne info, było po części.
No nie, ja miałem fulla, to co, to ja przyjmę przecież.
Ale Dropinio też miał BZ fulla, więc mógł przyjąć.
No.
Nie no, zagraliśmy wizualnie.
Nawet
Jeden czołg mniej chyba stracili, ale tam chuj już.
No, bez znaczenia z moimi punktami.
No i co, to jest koniec.
Ciekaw jestem, czy to, że daliśmy cyckom jedne małe punkty z nas, coś zmieni w ogólnej
Tak, koniec
I tak
klasyfikacji.
No ja tam rozjebałem dwie peski za dużo.
A w sumie nie, nie zmieni. No to Lore poza turniejem, by the way.
Dobra, ja chcę wywiad, kurwa, dajcie mi tutaj kolegę.
Z kim tak naprawdę myślicie, że najcięższa była walka i z kim ogólnie w turnieju najbardziej chcecie się zmierzyć?
Znaczy, no, najciężej było z klanem Blaze. Bardzo wysoki poziom. Naprawdę do ostatniego momentu szykowaliśmy taktyki na murowankę.
Ja bym bardziej dodał, że tutaj największym problemem był nasz rozstawiający, nasz kapitan.
W żadnej bitwie ja nie wyszedłem z 1000.
Próbował nam tutaj, nie wiem, sterować bitwy.
Rzucał kłody pod nogi.
Rzucał kłody.
No właśnie, co tam się stało na tym wjeździe na Hilla, na jednych klifach?
A to chodzi o oponentów.
A nie, No to tak, to oponentów.
To nie dzieje tutaj.
A, latające bezety. No chłopaki World of Warplanes pobrali ostatnio, słyszałem.
To ich się muszę spytać faktycznie.
Oni World of Warplanes pobrali, wiesz, i zapomnieli.
Powiedzcie może, czy przygotowywaliście się w jakiś sposób?
To spóźniliśmy się, bo byliśmy właśnie po notesy, bo taktyk już nie było gdzie pisać, no. Ciężko, naprawdę, no.